Wyborski, Tomasz Sporyń, Mariusz Walkowiak i Sebastian Nowak. Aranżacje Patryka Wyborskiego. Chór śpiewa a cappella. Chór powstał w styczniu tego roku. Jest to męski chór, który działa przy kabarecie SOCRATIRON. Kabaret wzoruje się na twórczości legendarnego międzywojennego kabare, kabaretu Qui Pro Quo. No, właśnie na to czekam. W skład chóru wchodzi trzech tenorów oraz jeden bas. Największy sukces to pierwsze miejsce na festiwalu piosenki kabaretowej O S P A dwa tysiące dwanaście w Ostrołęce. Nasz wuj Makumba. Słowa Tomasz Sporyń, a muzyka Comedian Harmonics.
Pam, pam, pa, pa, para, para, pam, pa, pa, para, para, pam, pa, pa, para, para, pam, pa, pa, pa. Nasz wuj Makumba służył kiedyś na okrętach u Kolumba. Był jednym z wielu marynarzy, znał ich twarze. A byli wielką rodziną, wielką rodziną, rodzineczką, rodzineczką. Nasz wuj Makumba służył w maszcie i na maszcie u Kolumba. Miał szczególne względy, kiedy tańczył swoje tańce, wtedy nazywany był Hej Rumba. Dlaczego? A dlatego nasz wuj Makumba u Kolumba tańczył rumba. Do innych rzeczy to niestety on był trąba. Więc nie chciał robić żadnych zadań od Kolumba, tylko swoje ciągle rumba, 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 Więc zatem trafił na okręty od Kolumba.
rumba. Rumba.
Tim, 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 tim.
Nasz wuj Makumba u Kolumba tańczył rumba. Codziennie nocą tańczył nawet w katakumbach. I nikt nie słuchał tego lumpa, tylko każdy patrzył, jak on tańczy.
Rumba, rumba, rumba,
rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba.
Więc zatem trafił na okręty od Kolumba. Tim, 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 pam, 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 pam.
I za Tańczył perfekt, tańczył perfekt, tańczył perfekt, Nasz wuj Makumba u Kolumba tańczył rumba.
tańczył perfekt.
Do innych rzeczy to niestety on był trąba. Więc nie chciał robić żadnych zadań od Kolumba, tylko swoje ciągle.
Rumba, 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 Więc zatem trafił na okręty od Kolumba.
rumba. Rumba.
Tim, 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 tim.
Nasz wuj Makumba u Kolumba tańczył rumba. Codziennie nocą tańczył nawet w katakumbach. I nikt nie słuchał tego lumpa, tylko każdy patrzył, jak on tańczy.
Rumba, rumba, rumba,
rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba, rumba.
Jednym spinaczem spięte cztery dyplomy.
Bo wczoraj było czterech wykonawców.
Cztery. A wczoraj było czterech wykonawców.
Pojechał do domu.
Bo śpiewali trzy piosenki.
Zapraszamy jeszcze jednego wykonawcę.
Sebastian.
Gratuluję. Do powieszenia na ścianie. I tym razem cała twórczość Jeremiego Przybory i Jerzego Wasowskiego. Wszystkie ich piosenki, cały kabaret starszych panów. Ja sobie tak myślę, że wiele z utworów napisanych przez Jeremiego Przyborę i Wasowskiego doskonale nadaje się do panów stylistyki. Także proponuję podzielić się tymi płytami, przesłuchać, bo ich jest mnóstwo.
Na cztery, tak?
Słucham?
Na cztery, tak? Zrobić czy jak?
Nie, lepiej warstwowo. Lepiej warstwowo.
Nie. Powymieniać się warstwowo, tak.
Masz taki nóż?
Powymieniać się i posłuchać. Na pewno coś znajdziecie. Gratuluję raz jeszcze. Mnie pozostał spinacz.
Proszę Państwa.